W małym miasteczku, położonym wśród malowniczych wzgórz, mieszkała Maria, kobieta w średnim wieku, która przez całe życie z pasją dbała o swoją rodzinę. Zawsze była zajęta, biegając między obowiązkami domowymi a pracą. Jednak z biegiem lat zaczęła zaniedbywać własne zdrowie, co stawało się coraz bardziej widoczne. Problemy z układem moczowym i reprodukcyjnym zaczęły wpływać na jej codzienne życie. Pewnego wieczoru, po długim dniu w pracy, Maja usiadła z kubkiem ulubionej kawy w ręku. Kiedy tak siedziała, pomyślała o swoich dolegliwościach. Częste wizyty w toalecie, nieprzyjemne uczucie pieczenia to wszystko zaczęło ją martwić. Zdała sobie sprawę, że od dłuższego czasu nie dbała o siebie tak, jak powinna. Często sięgała po alkohol na spotkania z przyjaciółmi i nie zwracała uwagi na to, jak bardzo kofeina wpływa na jej organizm. W ciągu następnych dni Maria postanowiła przeanalizować swoje nawyki. Zauważyła, że jej dieta składała się głównie z przetworzonych produktów i tłustych potraw. Zaczęła szukać informacji o zdrowym odżywianiu i postanowiła wprowadzić zmiany. Zamieniła fast foody na świeże warzywa i owoce, a także zaczęła pić więcej wody. Wiedziała, że niska podaż płynów prowadzi do bardziej skoncentrowanego moczu i zwiększa ryzyko infekcji. Równocześnie Maria postanowiła zredukować stres związany z pracą oraz obowiązkami domowymi. Zaczęła regularnie ćwiczyć, codziennie spacerowała po okolicy lub robiła jogę w swoim salonie. Choć początkowo było to dla niej trudne, szybko zauważyła poprawę samopoczucia. Ruch pobudzał krążenie krwi w okolicy miednicy, co przynosiło ulgę w dolegliwościach. Jednak najważniejszym krokiem było dla Marii regularne odwiedzanie lekarza. Po latach zaniedbań umówiła się na badania kontrolne. Lekarka dokładnie zbadała jej stan zdrowia i dała cenne wskazówki dotyczące dalszej profilaktyki. Nie ignoruj tych objawów, powiedziała lekarz. Regularne badania są kluczowe dla zachowania dobrego zdrowia w przyszłości. Maria zaczęła dostrzegać korzyści płynące z tych zmian w swoim życiu. Czuła się lepiej fizycznie i psychicznie, a problemy z układem moczowym zaczynały ustępować. Jej relacje z rodziną również się poprawiły, miała więcej energii do zabawy z dziećmi oraz spędzania czasu z mężem. Z czasem Maria stała się ambasadorką zdrowego stylu życia w swojej społeczności. Organizowała spotkania dla kobiet, gdzie dzieliła się swoją historią oraz doświadczeniami związanymi z dbaniem o zdrowie układu moczowego i reprodukcyjnego. Przekonywała swoje przyjaciółki do unikania szkodliwych nawyków takich jak nadmierne picie alkoholu czy palenie papierosów. Odpowiednia dieta oraz regularna aktywność fizyczna stały się jej priorytetami. Pewnego dnia podczas jednego ze spotkań Maria zauważyła grupkę młodszych kobiet zainteresowanych jej opowieściami. Mówiły o swoich obawach dotyczących zdrowia i stylu życia. Maria postanowiła im pomóc. Przygotowała prezentację na temat nawyków, które mogą zaszkodzić zdrowiu oraz sposobów ich unikania. Dzięki determinacji i zaangażowaniu Marii wiele kobiet zaczęło zmieniać swoje podejście do zdrowia.
Odkryły siłę wspólnoty i wzajemnego wsparcia, co dawało im motywację do dbania o siebie nawzajem. Z biegiem lat Maria nauczyła się, że dbanie o zdrowie to nie tylko kwestia unikania złych nawyków, ale także umiejętność czerpania radości z życia i słuchania swojego ciała. Wiedziała już, że dobre samopoczucie jest wynikiem świadomych wyborów oraz regularnej troski o siebie. Na koniec swojego wystąpienia w lokalnym centrum zdrowia Maria podsumowała: każda z nas zasługuje na to, aby czuć się dobrze we własnym ciele. Nie bójcie się pytać o pomoc i dzielić swoimi obawami. Dbajcie o siebie każdego dnia. To inwestycja w wasze przyszłe zdrowie. Jej słowa pozostawiły trwały ślad w sercach wielu kobiet w miasteczku, a Maria stała się symbolem pozytywnych zmian oraz siły wspólnoty opartej na wzajemnym wsparciu i trosce o zdrowie. Maria, zainspirowana entuzjazmem i zaangażowaniem uczestniczek spotkania, postanowiła zorganizować cykl warsztatów dotyczących zdrowia układu moczowego i reprodukcyjnego. Wspólnie z lokalnym lekarzem ginekologiem, doktor Anią Kowalską, przygotowały program, który miał na celu zwiększenie świadomości o istotnych aspektach zdrowia kobiet, a także promowanie prozdrowotnych nawyków w codziennym życiu. Pierwsze spotkanie odbyło się w lokalnej bibliotece, gdzie sala była wypełniona po brzegi. Kobiety w różnym wieku, od młodych dziewcząt po dojrzałe panie, z zainteresowaniem słuchały wykładów na temat diety, aktywności fizycznej oraz wpływu stresu na zdrowie. Doktor Ania podkreślała znaczenie regularnych badań kontrolnych oraz omawiała skutki niewłaściwych nawyków żywieniowych. Zachęcam Was do dbania o swoje zdrowie nie tylko w kontekście wizyt u lekarza, ale także poprzez codzienne wybory dotyczące jedzenia i aktywności, mówiła doktor Ania. Na przykład starajcie się unikać przetworzonej żywności i zamiast tego wprowadźcie do diety świeże owoce i warzywa. To naprawdę ma znaczenie. Maria dostrzegała zmieniające się twarze kobiet w sali. Niektóre z nich kiwały głowami z uznaniem, inne zapisywały na kartkach najważniejsze informacje. Po zakończeniu wykładu kobiety mogły zadawać pytania. Jedna z uczestniczek, Basia, podniosła rękę. Co możemy zrobić, aby poprawić krążenie w okolicy miednicy? Doktor Ania uśmiechnęła się i odpowiedziała: wspaniałe pytanie. Regularna aktywność fizyczna jest kluczowa. Nie musicie biegać maratonów, wystarczy spacerować przez trzydzieści minut dziennie lub wykonywać proste ćwiczenia wzmacniające mięśnie dna miednicy. To pomoże utrzymać zdrowie układu moczowego i reprodukcyjnego. Po warsztatach Maria zauważyła rosnące zainteresowanie tematem zdrowia. Zorganizowała więc grupę wsparcia dla kobiet, które chciałyby dzielić się swoimi doświadczeniami oraz motywować się nawzajem do wprowadzenia zmian w swoim życiu. Spotkania odbywały się raz w tygodniu w kawiarni przy rynku. Były to luźne rozmowy przy kawie i ciastku, gdzie każda mogła opowiedzieć swoją historię. W miarę upływu czasu grupa stawała się coraz bardziej zżyta. Kobiety zaczęły wspólnie ćwiczyć jogę w parku oraz gotować zdrowe posiłki według przepisów przekazywanych podczas warsztatów. Wspólne gotowanie okazało się świetną okazją do wymiany pomysłów oraz odkrywania nowych smaków. Pewnego dnia Maria postanowiła zaprosić doktor Anię na jedno ze spotkań grupy wsparcia. Lekarka chętnie zgodziła się podzielić wiedzą na temat profilaktyki zdrowotnej i odpowiedzieć na pytania kobiet. Atmosfera była radosna i pełna energii, każda chciała dowiedzieć się jak najwięcej. Jak często powinnyśmy wykonywać badania kontrolne?
Zapytała jedna z uczestniczek. Doktor Ania wyjaśniła, to zależy od wielu czynników, takich jak wiek czy historia medyczna. Ogólnie jednak zaleca się coroczne wizyty u ginekologa po dwudziestym pierwszym roku życia oraz regularne badania U S G i cytologię. Maria dostrzegała, jak wiele kobiet zaczyna dostrzegać wagę regularnych badań oraz dbania o siebie. Zmiany zaczęły zachodzić nie tylko w ich diecie czy stylu życia, ale także w podejściu do własnego ciała. Mówiły o tym ze wzruszeniem podczas kolejnych spotkań. Po kilku miesiącach działania grupy wsparcia przyszły efekty, kobiety czuły się lepiej zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Niektóre z nich zgłaszały poprawę stanu zdrowia po wdrożeniu zdrowych nawyków oraz regularnych wizyt u lekarza. Maria była dumna z tego, że mogła przyczynić się do tak pozytywnych zmian w społeczności. Pewnego wieczoru zdecydowała się napisać artykuł o ich doświadczeniach dla lokalnej gazety. Chciała podzielić się sukcesami grupy oraz zachęcić inne kobiety do dbania o siebie i szukania wsparcia w podobnych inicjatywach. Artykuł szybko zdobył popularność, wiele kobiet dzwoniło do redakcji, aby wyrazić swoje zainteresowanie. Dzięki artykułowi więcej osób dowiedziało się o działaniach Marii i jej przyjaciółek. Wkrótce do grupy dołączyło kilka nowych członkiń, co tylko umocniło ich więzi oraz determinację do dalszego działania. Na kolejnym spotkaniu Maria postanowiła przeprowadzić ankietę dotyczącą zdrowych nawyków uczestniczek. Chciała dowiedzieć się więcej o tym, jakie zmiany udało im się wprowadzić w swoim życiu po przystąpieniu do grupy wsparcia. Odpowiedzi były inspirujące. Wiele kobiet zaczęło regularnie ćwiczyć, zmieniło swoje nawyki żywieniowe i stało się bardziej świadome swojego zdrowia. To niesamowite widzieć tak ogromne zmiany, powiedziała Maria ze wzruszeniem. Jednakże nie wszystko było idealne, niektóre kobiety przyznały, że mimo chęci trudno było im zmotywować się do działania lub czasami wracały do starych nawyków. Maria podkreśliła znaczenie akceptacji dla siebie oraz wybaczania sobie potknięć. Każda z nas ma swoje słabości. Ważne jest, aby nie poddawać się i dążyć do lepszego samopoczucia. Czas mijał, a grupa rosła w siłę, organizowały akcje charytatywne na rzecz lokalnych domów opieki dla kobiet starszych oraz zbierały fundusze na badania profilaktyczne dla mniej uprzywilejowanych osób w miasteczku. Maria odczuwała satysfakcję ze swojego zaangażowania, widząc, jak wiele kobiet znalazło wsparcie i nowe perspektywy życia, czuła dumę z tego, co osiągnęli razem jako społeczność. W pewnym momencie postanowiła zorganizować wielką konferencję poświęconą zdrowiu kobiet, zapraszając ekspertów z różnych dziedzin medycyny oraz psychologii. Celem wydarzenia było nie tylko edukowanie społeczeństwa o zdrowiu układu moczowego i reprodukcyjnego kobiet, ale także tworzenie przestrzeni dla dzielenia się historiami oraz budowania sieci wsparcia między uczestniczkami. Konferencja okazała się ogromnym sukcesem, sala była pełna entuzjastycznych kobiet gotowych do nauki i dzielenia się swoimi doświadczeniami. Wiele z nich przyznało, że dzięki takim inicjatywom czują większą siłę i pewność siebie we własnym ciele. Z czasem Maria stała się znaną osobistością w swojej społeczności, jej pasja do promowania zdrowego stylu życia dotarła daleko poza granice miasteczka. Dzięki niej wiele kobiet zaczęło dostrzegać wartość dbania o siebie i wspierania innych w tej drodze. Nie jesteśmy same, mówiła Maja podczas ostatniego spotkania grupy wsparcia przed wakacjami. Mamy siebie nawzajem i możemy razem osiągnąć tak wiele.
Jej słowa były potwierdzeniem siły wspólnoty opartej na wzajemnym wsparciu i trosce o zdrowie. Na zakończenie roku Maria postanowiła stworzyć książkę kucharską zawierającą zdrowe przepisy wymieniane podczas spotkań grupy wsparcia oraz historie kobiet uczestniczących w warsztatach. Książka miała być nie tylko źródłem inspiracji kulinarnych, ale także manifestem siły wspólnoty oraz dbałości o zdrowie. Dzięki wysiłkom Marii miasteczko stało się miejscem świadomym potrzeb zdrowotnych kobiet i promującym aktywny styl życia. Kobiety nauczyły się dbać o siebie nawzajem oraz inspirować do pozytywnych zmian we własnym życiu, a to wszystko dzięki determinacji jednej osoby pragnącej zmiany dla dobra swojej społeczności.